Ajatollah Khamenei ukrył się. Ten ruch nastąpił po tym, jak wysocy urzędnicy z irańskiego Ministerstwa Zdrowia ujawnili tę jedną liczbę, której Ajatollah nie chciał, by świat zobaczył. Ponad 30 tysięcy zabitych w pojedynczej dwudniowej pacyfikacji. Obawiając się konsekwencji i nieuchronnego uderzenia Stanów Zjednoczonych, najwyższy przywódca przekazał władzę swojemu synowi i wycofał się do bezpiecznego bunkra. A więc przyjrzyjmy się temu raportowi. Teraz, mimo blokady internetu, dwóch wysokich urzędników z irańskiego Ministerstwa Zdrowia skontaktowało się z magazynem Time, czytane Time. Przekazują dane, które są raportowane bezpośrednio samemu Chameneiemu. W tle. I według tych wewnętrznych irańskich danych ponad 30 tysięcy osób już nie żyje. A oto co czyni to niemal niewyobrażalnym. Zdecydowana większość tych zgonów wydarzyła się w zaledwie 2 dni 8 stycznia i 9 stycznia. Aby znaleźć coś porównywalnego, musimy cofnąć się do 1941 roku, kiedy nazistowskie oddziały śmierci zabiły 33 tysiące ukraińskich Żydów w Babim Jarze w ciągu zaledwie 2 dni. To jedyna paralela nazistowska masakra. To towarzystwo, w którym teraz obraca się Republika Islamska. Ale mimo to wszystko Organizacja Narodów Zjednoczonych prawie nie reaguje. Minęły ponad 2 tygodnie, od kiedy to się stało. A ONZ dopiero 2 dni temu zwołała specjalne posiedzenie. Można śmiało powiedzieć, że ludzie byli wkurzeni. Posłuchajcie tylko tej historii, którą Grupa Praw Człowieka przedstawiła na tym posiedzeniu. Panie prezydencie wysoki. Komisarzu, szanowni delegaci, ludzie w Iranie przeżywają koszmar. Pozwólcie, że podzielę się historią rodziny, która spędziła 3 dni szukając swojego syna. Wyszedł z domu, by protestować na ulicach Teheranu, ale nigdy nie wrócił. Zrozpaczeni rodzice najpierw przeszukali szpitale, gdzie wielu rannych zostało uprowadzonych i zabitych. Nie znajdując go, udali się następnie do osławionej kostnicy w Karizaku. Szukali wśród niezliczonych ciał w czarnych plastikowych workach, okaleczonych ranami postrzałowymi, bezceremonialnie porzuconych na podłodze jak stosy śmieci. Pogrążonym w żałobie rodzinom, które chcą odebrać ciała, mówi się, by płaciły wygórowane sumy pieniędzy za kule użyte do zabicia ich bliskich. Inni są zmuszani do podpisywania zeznań obwiniających wyimaginowanych terrorystów o morderstwo ich dzieci. Nadzieja i groza splatały się, gdy rodzice otwierali czarne worki jeden po drugim. Ich poszukiwania nie były daremne. Znaleźli swojego syna wciąż żywego. Cudem przetrwał ciężkie rany postrzałowe, leżąc bez ruchu w worku na ciało przez 3 dni, udając martwego, by uniknąć egzekucji strzałem do głowy z bliskiej odległości. Wyobraźcie sobie tylko ulgę, jaką musieli poczuć matka i ojciec. Ale dla większości nie ma takiego cudu. Poszukiwania kończą się druzgocącą żałobą. To są sceny z piekła, z którymi mierzą się dziś niezliczeni Irańczycy.
Kiedy skala tej brutalności zaczęła przeciekać na zewnątrz, dokładnie wtedy Ham zszedł do podziemia. Bo to, co się stało, nie było tylko pacyfikacją. To była systematyczna eksterminacja. Strzelali do każdego i wszystkich. A potem siły bezpieczeństwa po prostu pozwalały rannym umierać, jak właśnie słyszeliście. Dodatkowo uniemożliwiali karetkom dotarcie do protestujących. Szpitalom nakazano nie leczyć ludzi, którzy przychodzili z obrażeniami i przez to ludzie wykrwawiali się na ulicach, podczas gdy pomoc była celowo wstrzymywana. Teraz sytuacja staje się już tylko gorsza. Ale niestety, kiedy zaczynamy mówić o szczegółach tego, co się stało, YouTube ma zwyczaj ograniczać nasze filmy. Przydarzyło nam się to 2 dni temu. A kiedy film jest ograniczany, mniej z was widzi go na ekranie głównym. A to znaczy, że nie dostajecie wiadomości, które tworzymy dla was. Dlatego jeśli możecie, proszę kliknijcie przycisk subskrypcji na dole, to naprawdę pomaga nam w algorytmie. Teraz przejdźmy do szokującego raportu. To pochodzi z wnętrza irańskiej kostnicy. Wczoraj poszliśmy odebrać ciało. W środku kostnicy słychać wyraźnie głosy. Kilka osób wołających o pomoc. Potem podaje się im śmiertelne zastrzyki. Oni nadal zabijają tych, których można by uratować. Masakra wciąż trwa. I dlatego ludzie na posiedzeniu ONZ byli wściekli. To było ich przesłanie. Posłuchajcie. Panie prezydencie, w tle lekarze w Iranie szacują 20 tysięcy zabitych protestujących i 330 tysięcy rannych. To liczby, które wymykają się zrozumieniu. To zbrodnie przeciwko ludzkości. Ale dzisiejsza sesja jest mile widziana, jednak bądźmy szczerzy. To zbyt mało i zbyt późno. Irański naród ma prawo wiedzieć. Dlaczego przez ponad 3 tygodnie ta rada nic nie mówiła? Pytaliśmy 87 ekspertów ONZ do spraw praw człowieka, Światowy Mechanizm Wczesnego Ostrzegania. Przez ponad 2 tygodnie. Dlaczego milczeliście? Dopiero 13 stycznia pojawiło się oświadczenie, a z 87 ekspertów podpisało je tylko 5. Dzień po dniu błagaliśmy o działanie. 5 dni od rozpoczęcia represji, po zabijaniu protestujących, zapytałem Agnès Callamard, czytane Agnès Callamard, byłą sprawozdawczynię ONZ, która teraz stoi na czele Amnesty International. Czytane Amnesty International. Dlaczego milczycie? W styczniu 2020 roku, kiedy Stany Zjednoczone wyeliminowały szefa terroru IRGC czytane IRGC Kasema Soleimaniego, ona w ciągu godzin pospieszyła, by to potępić. Dlaczego brak pilności, gdy niewinni irańscy protestujący są masakrowani? A poza tą salą pytamy media, hollywoodzkie gwiazdy protestujących na kampusach. Tych, którzy wiedzą, jak mobilizować opinię światową. Dlaczego milczycie?
Odpowiedź jest niewygodna, ale jasna. Ruch protestu w Iranie rozbija ukochaną narrację. Ludzie powstający przeciwko islamistycznej tyranii nie pasują do ideologii i dlatego jest to ignorowane. Do was wszystkich mówimy, koszt waszego milczenia to były irańskie życia. Czas wybrać. Zróbcie wszystko, by chronić ludzi Iranu albo wasz upadły światopogląd. Historia patrzy. Wiemy też, że to wszystko przyszło z góry. Irańscy oficerowie potwierdzili teraz, że Cham osobiście nakazał siłom bezpieczeństwa stłumić protest wszelkimi niezbędnymi środkami. Jeśli znacie historię, wiecie, że to były dokładnie te same słowa, których użył Deng Xiaoping, czytane Deng Xiaoping w 1989 roku. Powiedział swoim dowódcom, żeby w zasadzie użyli wszelkich niezbędnych środków. I zgadnijcie co. Omawialiśmy to kilka dni temu. Osoba, która była mózgiem tej pacyfikacji, cóż, zainspirowała się pacyfikacją, którą Deng Xiaoping przeprowadził dekady temu. Dlatego skala tej pacyfikacji była tak bezładna. Siły bezpieczeństwa strzelały do babci dzieci, młodych mężczyzn, kobiet, ojców, matek. Kobiet w ciąży, sportowców, medyków i artystów. W zasadzie do wszystkich. Strzelali do każdego, kogo zobaczyli. Więc pytanie brzmi, jak oni teraz sobie z tym radzą? Cóż, kłamią, ale kłamią źle. Nie potrafią nawet utrzymać liczb w ryzach. Jak słyszeliście wcześniej, kilka dni temu, reżim przypadkowo przyznał, że zginęło około 5000 ludzi. Nie powiedzieli, kto ich zabił, ani kim byli, tylko uznali tę liczbę. Ale 2 dni później zaczęli się z tej liczby wycofywać. Mówili nie, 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 zginęło tylko 3000 ludzi, a dokładnie powiedzieli 3117. Teraz ta konkretna liczba jest interesująca, bo Iran używał jej już wcześniej wielokrotnie. W 2022 roku twierdzili, że 3117 osób zmarło na COVID. Potem twierdzili też, że 3117 osób zmarło z powodu zatrucia alkoholem. A teraz twierdzą, że 3117 osób zginęło w tych atakach terrorystycznych. To ta sama liczba za każdym razem. Zgaduję, że ktokolwiek fabrykuje te kłamstwa, ma swój tik i to ujawnia, jak puste są ich zaprzeczenia. Ale Irańczycy dowiadują się o prawdziwej brutalności pacyfikacji mimo wszystkiego, co robi reżim. Młodzi Irańczycy znajdują sposób, by obejść ograniczenia internetu, które wprowadził irański reżim. I używają VPN-ów, używają Starlinka, zagranicznych S i M-ów dowolnego sposobu, by przekazać wiadomości reszcie świata i innym Irańczykom w kraju. I dlatego widzimy, jak coraz więcej ludzi zabiera głos przeciwko temu, co się stało. Oto duchowny, który zabiera głos mówiąc, mimo ograniczeń internetu sceny przerażających i brutalnych zabójstw protestujących w różnych prowincjach są stopniowo publikowane. To wskazuje na zorganizowaną masakrę, której kolejne aspekty stopniowo wychodzą na jaw.
Ta katastrofa stworzyła głęboką, nieodwracalną przepaść między ludźmi Iranu a rządzącym establishmentem. Kiedy duchowni zaczynają nazywać to katastrofą i nieodwracalną przepaścią, reżim stracił swoją religijną legitymację. Jedyną rzecz, na której zbudowano cały reżim islamski. A teraz ostatni przyjaciel Ajatollaha też jest gotów go poświęcić. Władimir Putin, który regularnie zabija politycznych przeciwników, wsadza do więzienia każdego, kto mu się sprzeciwi i obecnie bombarduje ukraińskich cywilów. Ale nawet dla Putina to, co stało się w Iranie, było zbyt wiele. Według The Telegraph, czytane The Telegraph, mimo publicznych komentarzy potępiających protest jako zagraniczną ingerencję, rząd Putina prywatnie naciska na reżim islamski, by negocjował ze Stanami Zjednoczonymi. Putin nawet zaoferował, że sam będzie mediował w tych negocjacjach. Więc dlaczego Rosja miałaby porzucić sojusznika? Cóż, odpowiedź jest prosta. Priorytetem Putina jest teraz pozostanie w łaskach Trumpa. Potrzebuje układu w sprawie Ukrainy. Nie może sobie pozwolić, by wyglądało, że broni reżimu, który właśnie wymordował 30 tysięcy ludzi. I dlatego dystansuje się, pozwalając rosyjskiemu Ministerstwu Spraw Zagranicznych zajmować się Iranem, podczas gdy on skupia się na własnym przetrwaniu. Teraz dla jasności, Rosja nie chce zmiany reżimu w Iranie. Upadła Republika Islamska stworzyłaby chaos przy południowej granicy Rosji. Putin wolałby, żeby mułłowie przetrwali, ale nie kiwnie palcem, by im pomóc. Kiedy koszt obrony sojusznika staje się zbyt wysoki, Rosja znika. Widzieliśmy ten schemat wcześniej. Armenia, Syria, Wenezuela, a teraz Iran po raz drugi, jak sądzę. W każdym razie to wszystko ode mnie.